Elo, elo, wszystko na kanale, gdzie jest kolejny odcineczek i dzisiaj wam powiem, jak wyłączyć narratora w Minecraft, bo mogliśmy go niechcąco włączyć, a teraz nie wiem, jak to wyłączyć. No to dzisiaj wam po prostu na to dam odpowiedź, e, więc zapraszam do odcineczka, tylko pamiętajcie łapce w górę, żeby zasięgi poszły w górę, bo dawno nic nie nagrywałem, więc po prostu poproszę was, żebyś tutaj dobiliście jakieś piętnaście łapek, żeby zasięgi powróciły stare. No i co, lecimy z odcineczkiem. E, więc narratora prawdopodobnie większość z was włączyła tak jak ja, no niechcąco, że powiedzmy jak naciskacie od tutaj, o widzicie, ja właśnie go włączyłem w tym momencie i powiedzmy jak najrzedziej strzałką właśnie tutaj widzicie na tryby.
Narrator, czyta system. Przycisk tryb wielosobowy.
No właśnie, sami wysłyszycie, co on tutaj gada, ten narrator, i to jest czasami denerwujące, em, więc jak to po prostu wyłączyć? Po prostu sobie klikacie na klawiaturze, bo to na klawiaturze w sumie to tylko działa, przynajmniej ja o tym wiem. E, klikacie kontrol i B.
Narrator, wył.
No właśnie, narrator był, e, to jest ostatni tok i właśnie to ten przycisk klikacie, żeby to po prostu włączyć i wyłączyć, Kon-, czyli kontrol B, włączacie go kontrol B, wyłączacie go kontrol B.
Narrator, czyta wszystko. Narrator, czyta czat.
Poczekajcie.
Narrator, czyta system.
No właśnie, on jest teraz wyłączony, nie wiem. No właśnie, to jest, klikacie kontrol B, żeby go włączyć i wyłączyć. On jest czasami denerwujący, bo podczas gierki, no to się denerwuje podczas tego. Ale jeśli gracie na jakichś serwerach, powiedzmy multiplayer, kiedy otwieracie skrzynię w gildiach innych osób, na przykład te skrzynie są czas-, są czasami śmiesznie nazwane, to naprawdę śmieszne sytuacje z tego wychodzą, jak macie powiedzmy tego właśnie narratora włączonego, więc jeśli gracie na jakichś serwerach multiplayer, to wam polecam go mieć włączonego, bo to czasami, no naprawdę bardzo śmieszne sytuacje. E, I co? Pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji, z dzwoneczkiem i mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcineczku, który na pewno nie będzie mniej ciekawy niż ten.